Drodzy czytelnicy z gminy Dobra. Słowa te kieruję głównie do dzieci, a może także do młodzieży, która już wprawdzie książek dla dzieci nie czyta, ale może ktoś z Was ma jakiś sentyment do autora z dzieciństwa. Nazywam się Grzegorz Kasdepke, napisałem sporo książek dla dzieci właśnie. Książki o detektywie Pozytywce, książki o Kubie i Bubie, także książkę o Bodziu i Pulpecie. Bodzio i Pulpet to są chłopaki, które chodzą do szkoły podstawowej i mają też to szczęście, że raz na jakiś czas udaje im się spotkać na swojej drodze jakieś różne stwory z kosmosu, które ku trapieniu nauczycieli zabierają z sobą do szkoły. Jako że dopiero co ukazała się moja najnowsza książka właśnie o Bodziu i Pulpecie, książka, która nosi tytuł Ale kosmos to znowu Bodzio i Pulpet, to postanowiłem Wam w ramach akcji promującej czytelnictwo, do której to akcji namówiła mnie Wasza pani od polskiego, pani Edyta Przystupa, którą bardzo serdecznie pozdrawiam. Uwielbiam wszystkich dorosłych, którzy sprawiają, że dzieci chcą czytać. Dziękuję pani. Zachęciła mnie wasza pani od polskiego do tego, żebym wam przeczytał fragment swojej najnowszej książki, co też zrobię z radością. I tak będę patrzył co jakiś czas. Raz ten ekranik, z którego teraz was obserwuję, a raz będę zerkał na monitor mojego komputera, gdzie mam książkę. Muszę czytać z komputera, ponieważ utknąłem daleko od domu. Jestem w tej chwili w Australii. A jak się domyślacie, gdy się leci tak daleko, to nie leci się z całą toną swoich książek zwłaszcza, tylko raczej z laptopem, z czymś do pisania, z długopisem, z notesem. No ale na pewno nie mam przy sobie wszystkiego, co napisałem. A zatem to będzie czytanie z ekranu komputera, ale to jest mój komputer, w którym napisałem tę książkę, więc mam do tego prawo. Ale kosmos to znowu Bodzio i Pulpet. Książka napisana przeze mnie, Grzegorza Kasdepke, zilustrowana przez znakomitego Daniela Delatura, ale to mi musicie uwierzyć na słowo, że te ilustracje są znakomite. Zresztą możecie po tym, jak już skończę czytać, zajrzeć do internetu i zerknąć, jak książka wygląda. Przeczytam wam opowiadanie, w którym nie pojawiają się ufolutki, nie pojawiają się żadne stwory z kosmosu. Pojawia się Bodzio, Pulpet i ich biedna pani wychowawczyni, pani Troć. A opowiadanie nosi tytuł Tylko bez targania. Wiele dobrego można powiedzieć o Bodziu i Pulpecie, ale na pewno nie to, że kochają chodzić do szkoły. Kochają za to z niej wychodzić. Chłopcy, jeszcze nie skończyłam, krzyknęła pani Troć, ich wychowawczyni, ledwie rozległ się dzwonek na przerwę. Bodzio i Pulpet, którzy zdążyli już jakimś cudem dobiec do drzwi, zamarli w nienaturalnych pozach. Jeszcze praca domowa. Zaczyna się, szepnął rozgoryczony Pulpet. Słyszałam, wychowawczyni zmarszczyła brwi. Owszem, tak, zaczyna się. Mam wrażenie, że do niektórych z trudem dociera, że rok szkolny już trwa.
Bodzio i Pulpet rozejrzeli się po klasie ciekawi, o kim pani Troć mówi. Dlatego, kontynuowała pani Troć, napiszecie na jutro wypracowanie na temat moje sposoby na walkę z lenistwem. Popytajcie rodziców. Mój tata wyjechał, wtrącił Pulpet. To spytaj mamy. Ale mój tata wyjechał do mamy, wyjaśnił Pulpet. Mama jest w sanatorium, wróci za tydzień. Przez klasę przebiegł chichot. To prawda, potwierdził Bodzio. Babcia się nim zajmuje, ale ledwo słyszy, więc nie ma co jej męczyć pytaniami. Pani Troć uderzyła otwartą dłonią w biurko. Dosyć, zawołała. Pulpet będzie miał dodatkowe zadanie. Mówiłem, zaczyna się, szepnął Pulpet. Wyobrazisz sobie, że sam jesteś tatą, kontynuowała pani Troć. Na przykład tatą Bodzia. Co byś poradził, gdyby twój syn zapytał, jak walczyć z lenistwem? Tym razem przez klatę przetoczył się rechot, a nie chichot. A jaki mam być? Zapytał urażony Bodzio. Nikim, podsunął domyślnie Pulpet. To znaczy sobą, prawda, proszę pani? Pani Troć chciała coś powiedzieć, ale nie zdążyła. Przecież to nudne, krzyknął Bodzio. Jak ty się zachowujesz, smarkaczu, huknął grubym głosem Pulpet i wytargał go za uszy. Przeproś panią. No tylko bez targania, jęknęła pani wychowawczyni. Twój tata cię targa? Nie, przyznał Pulpet. No widzisz. Ale powinien, wrzasnął obolały Bodzio. Jeszcze pyskujesz? Pulpet zmarszczył brwi i zrobił taką minę, jakby zamierzał podkręcić wąsa. Mam sięgnąć po pas? Co to za średniowieczne metody? Pani Troć złapała się za głowę. Właśnie, zasapał Bodzio. Średniowieczne, czyli jakie? Chciał wiedzieć Pulpet. Niewspółczesne, niepedagogiczne, nieskuteczne, oświadczyła pani Troć. Jako ojciec powinieneś wytłumaczyć Bodziowi, że postępuje źle. Przecież tłumaczę. Słowami, nie pasem. Ale tak będzie szybciej. Ale ten skrót prowadzi na manowce, zirytowała się pani Troć. Dokąd? Na manowce. A gdzie to jest? Klasa zachichotała. Pani Troć zagryzła wargi, policzyła do 10, a potem uśmiechnęła się sztucznie. Na manowce, czyli donikąd, objaśniła. Jeżeli rodzic ma rację, to przecież nie dlatego, że jest silniejszy, prawda? W przeciwieństwie do Bodzia, Pulpet nie wyglądał na przekonanego. Nawet klapsa nie można? Zapytał zawiedziony. Nie można. A linijką po łapach? No wiesz. A mokrym, zwiniętym ręcznikiem po pół... Nie, przerwała mu z krzykiem zdenerwowana wychowawczyni. Zapadła cisza. To ja nie chcę być ojcem Bodzia, oświadczył naburmuszony Pulpet, bo co to za frajda? Porzucasz mnie? Bodzio pociągnął nosem. Własnego syna? A żebyś wiedział. W takim razie należą mi się alimenty, zawołał ucieszony Bodzio. Dawaj. Co to są alimenty? Pulpet spojrzał niepewnie na poczerwieniałą panią Troć. Pieniądze, trąbo, krzyknął Bodzio, żeby opuszczonemu dziecku niczego nie brakowało. A ja czuję, że mi teraz bardzo brakuje chipsów.
Ale zanim zdołał przekonać Pulpeta, żeby ten mu zrobił zakupy w szkolnym sklepiku, rozległ się dzwonek na lekcję. Spędzili ją stojąc w kącie, każdy swoim, w dwóch przeciwległych krańcach klasy. To było nagranie na żywo w pewnym sensie. Znaczy ja nie ćwiczyłem wcześniej tego czytania. Wybaczcie moje wszystkie lektorskie potknięcia. Pozdrawiam Was bardzo teraz słonecznego Sydney z Australii. Podejrzewam, że przywiozę stąd książkę kolejną, być może o Bodziu i Pulpecie, a być może o detektywie Pozytywce, może o Kubie i Bubie, bo nie wiem, jak długo w tej Australii zostanę. Trzymajcie się zdrowo i w poczuciu humoru, bo pamiętajcie, że człowiek uśmiechnięty i radosny łatwiej zdrowieje, gdy zachoruje, a i w ogóle takiego człowieka się choroby tak łatwo nie mają. Do zobaczenia. Na koniec pokażę Wam australijską, piękną, sydnejską zatokę z nadzieją, że niedługo takie piękne słońce będzie świeciło też w Polsce.
Pa, pa.